Do gry wreszcie zawitał rozdział 6. Napływ sporej ilości graczy powoduje problemy z pingiem i pakiet losami. Tacy prosi jak Peterbot, Asian Jeff czy Mero zaczęli używać aplikacji GearUP, by zoptymalizować swoje połączenie oraz zmniejszyć ping. Pobierz aplikację z linku w opisie i ciesz się z gry w nowym chapterze.
Nie chce mi się grać. Ale tego solo cash cupa chyba. Dobra. Pierwszy Fortnite win, kurwa, i pierwszy late był zagrany, nie? No jak zagram w sumie dwie dobre gry teraz. Nie no, jak z tym nie będzie quala, to GG, kurwa, nie? Szczerze, ogólnie, po siódmej grze myślałem, czy nie offnąć streama i nie iść, kurwa, nie? Ale mówię, a chuj, zagram jeszcze jedną grę i akurat wina zagrałem. Co jest? Chłopie sobie wykryję. A ja telefon przeglądam. Już? Miesiu? Graty mózgu, kurwa, zjebałem. <laughs> Szkoda, że dwóch ich nie rozjebałem.
Kurwa, splashe są?
Jak to?
No splash chyba znalazłem w budynku i użyłem tylko. One raczej z pociągu wypadły, bo tu pociąg przejeżdżał, więc pewnie chłop wysiadł z niego.
Lol. Ej, kurwa. O kurwa, trafić nie mogę. Dobra. Dobra, mamy pierwszy Fortnite win, kurwa, i pierwszy late był zagrany, nie?
No się widzę. Oglądam. Nice stick.
Ale żebym kurwa trafić nie mógł na końcu. No jak zagram w sumie dwie dobre gry teraz. No najgorsze jest to, <laughs> ogólnie jest ta sama sytuacja co ostatnio, nie? Dwie gry, kurwa. Czasu nie ma, znaczy czas jest.
Cheater mnie rozebrał. Grać.
Klasik. Przejechane, co? Znaczy
Normalnie cheater, kurwa, taka o. No siema. No siema, kurwa.
O kurwa.
Metrów lata w sekundę.
Czekaj. Pierdolać. Kurwa, czemu się nie buduje? Jestem dead i tak. Kurwa, maców nie miałem, mogłem go rozjechać. Laścik, wszystko zależy od lasta. Jesteś na streamie? <laughs> Widzisz moje gry?
Aha, nie no, zajebiście.
<laughs>
Jakim chujem to jest tyle punktów?
Nie mam pojęcia. Jednego lejta kurwa zagrałem. Nie, sorry, trzy. Ale to jeszcze to nawet moving.
Jakim chujem to jest tyle punktów, kurwa?
To nawet moving nawet nie był. O kurwa, cały serwer leci do mnie.
Mam klip z płota, Maciek. Na wyspę odbili.
Ja jednego zjebałem. Ja nie wiem, co ja mam zlutować, tak szczerze. Jest pizda, Rakso. Ja jestem w pizdzie ogólnie. Lutem. Wszystko jest lutowane, kurwa. Dookoła mnie. Nie, no kurwa nie chce mi się grać już w tej gry. O, gościu mnie wykonuje. O i gościu się cofnął. Ja rozjebałem gościa, który też nic nie miał.
39.
A mój loot to są 3 medy, katana i 3 shieldfishe, kurwa. Ja muszę zony dostać ogólnie w tej grze. Potem. Przed połowiczną te wszystkie zony. Jak mi nie da ich, to będę w piździe. Not bad. Dzięki. Kurwa, kewów nie miał. Ale pizda. I maców kurwa też zbyt. A w sumie nie no, coś tam dał. Donika dał. Jest git, kurwa.
Nie wiem, gdzie jest zone. Tam. Kurwa! Nie no, jak z tym nie będzie kwala, to GG, kurwa, nie? Że tam kurwa kolejny się... O, jakbym, kurwa, nie wiem. Mam nadzieję, że kwal jest, nie? Ale taki lucik miałbym, jakby kolejnego nie było tam. Tego góry rozjechałem go jeszcze. Kończyłeś grę?
Ta, widzę, że się dostałeś. Ja niestety 200, 287 mam. Perłował mi na górę i zakręcił boksy.
Ej, ale szczerze, w chuj szczęście miałem w tej grze, w chuj szczęścia miałem w tej grze. No i kurwa Sigma Boy, nie? Ale nie wiem jak to działa, że ja z takimi grami mam kwala, szczerze, no nie mam kurwa pojęcia. Właśnie na Twitterka trzeba wrzucić kurwa, co?
<laughs> To ile jesteś?
Ja wiem, to 330 na razie.
A ludzie wyzywali. Wyzywali nas. A tu proszę, jeden zawodnik szkwala robi. Już nie będzie odcinku Kularza. Teku prawie robi quali. Teraz będzie Teku robi quali. Ja pierdolę.
<laughs>
No fucking way. Pozdro Kularz.